No i dzień dobry po tej długiej świątecznej przerwie. Całe szczęście, że już to wolne się skończyło, bo człowiek zapomniał, jak się pracuje. Mam nadzieję, że postanowienia noworoczne, które sobie tam zaplanowaliście, przyjdą Wam łatwo i wszystkie spełnicie pstryknięciem palca. My dzisiaj od nich będziemy szli trochę bokiem i skupimy się na nawilżaniu powietrza w domu. No i przede mną stoi właśnie nawilżacz powietrza, ewaporacyjny nawilżacz powietrza. Co to oznacza, to zaraz Wam powiem. O co w ogóle chodzi z tym nawilżaczem ewaporacyjnym, a tam inne są jakieś ultradźwiękowe? No właśnie tutaj jest ta główna różnica. W nawilżaczu ewaporacyjnym parowanie się odbywa w sposób naturalny, nie ma tutaj ultradźwięków, nie ma tutaj gorącej pary. Też z tego nawilżacza para jest dla oka niewidoczna, więc nie będziemy mieli tutaj takiego komina dymu, tylko po prostu on sobie pracuje i to pomieszczenie nam elegancko nawilża. Jeżeli chodzi o nawilżacze ultradźwiękowe, no to tutaj one nie są zalecane, jeżeli posiadacie zwierzęta w domu, z racji tego, że wiadomo, zwierzęta słyszą ultradźwięki i może to u nich generować jakiś tam dyskomfort. Więc tutaj temat jest rozwiązany. On jest trochę większy od tego ultradźwiękowego, ale no Xiaomi odrobiło tutaj lekcję i jak widzicie, on jest bardzo estetyczny. Wielkość tego nawilżacza jest oczywiście usprawiedliwiona z racji tego, że tutaj wewnątrz mamy filtr antybakteryjny z jonami srebra. Aplikacja nam oczywiście powie, jak on już będzie zużyty klasycznie. Oprócz tego, że mamy tutaj tą akcję antybakteryjną, jeżeli chodzi o filterek, to nawilżacz zawsze po użytkowaniu, zanim się wyłączy, to się osusza. Znaczy się osusza ten filterek, żeby się tam nic w nim nie wytwarzało, żeby wszystko było ładne, suche i bez grzybów i pleśni. Oprócz tego ta wielkość też ma zasadność w zbiorniku wody. Z racji tego, że jest tutaj cztery litry pojemności tego zbiornika, ale możemy go sobie napełnić dwojako, mianowicie możemy lać wodę bezpośrednio z góry. Śmieszne, że możemy tutaj lać wodę na wyświetlacz i nic się nie stanie, bądź też go otworzyć i nalać sobie tutaj bezpośrednio do zbiornika. Jeżeli chodzi o sprawność tego nawilżacza, to to jest czterysta mililitrów na godzinę. Więc no taki zbiornik, łatwa matematyka, możecie sobie policzyć, na ile Wam wystarczy. A co jeżeli chodzi o działanie tego nawilżacza? Mianowicie oczywiście jest on spięty z aplikacją mobilną Xiaomi Home. Tam macie pełne sterowanie z niego, możecie też sterować z poziomu tych przycisków, które są na nawilżaczu.
są takie przyciski trzy. Tu mamy włącznik, przełączanie trybów i zatrzymanie takiego nawilżacza. W apce mamy troszeczkę więcej możliwości, ale najpierw przejdźmy do trybów działania. Pierwszy tryb to tryb klasyczny, czyli ten tryb stałego nawilżenia. W aplikacji możecie ustawić sobie poziom tego nawilżenia od czterdziestu procent do siedemdziesięciu procent, więc tutaj up to you. Jak widać, my mamy w domu całkiem nieźle, czterdzieści pięć procent to jest komfortowo. Mamy drugi tryb nocny, czyli wiadomo, idziemy spać, chcemy włączyć sobie nawilżacz, to on wtedy schodzi do poziomu trzydziestu decybeli, więc ja bym to nazwał białym szumem. Ja przy takim dźwięku zasypiam natychmiast. No i oczywiście mamy ten trzeci tryb, czyli tryb wysokiej wydajności. No i tutaj w aplikacji pojawia nam się taki dodatkowy monit. Możemy ustawić, że jeżeli ta wilgotność zostanie osiągnięta zbyt wysoko, no to on się wtedy wyłączy. Oprócz tego, jeżeli on już się wyłączy, w aplikacji możemy ustawić sobie opcję wyłącz i wysusz, więc on nie wyłączy się całkowicie, wysuszy sobie najpierw ten nasz filterek, żeby na nim się żadne grzyby, bakterie ani inne rzeczy dzięki wilgoci nie rozwijały. Nieźle. Podsumowując, dlaczego nawilżacz ewaporacyjny jest spoko? Mianowicie dlatego, że chyba ten najważniejszy punkt, możemy go używać posiadając zwierzaki w domu i nie sprawimy im żadnego niepotrzebnego dyskomfortu. Mamy bardzo duży zbiornik na wodę, bo cztery litry, więc starczy nam on na trochę. Mamy ten filterek, który posiada jony srebra, czytelny wyświetlacz, kilka funkcji, no i przede wszystkim obsługę z aplikacji mobilnej i tego wcześniej nie dodałem. Możemy go normalnie sobie automatyzować w tych aplikacjach i oczywiście też w HomeKicie i, i w czym jeszcze? I w Google Home, i Alexa też działa, jak jej każemy go włączyć. Przeczytałem właśnie to z kartonu. Więc jeżeli chcecie sprawić sobie jeden z takich pięknych nawilżaczy ewaporacyjnych, to wpadajcie na techwish kropka p l. Pod filmem zostawcie łapkę, zostawcie suba, a my widzimy się w następnym. Na razie.